W dzisiejszym odcinku sekretnie chowam się na casualu o 100 tysięcy fałdolców. Wszystko polega na tym, że ja gram zwykłą grę, a Zakrzak musi odgadnąć, jakim skinem jestem. Im szybciej to zrobi, tym więcej fałdolców zgarnie. Komu uda się wygrać, oglądajcie do samego końca. A no i właśnie, pamiętajcie o kodzie Ewela w sklepie. Wpiszcie go jeszcze dziś. Na pewno zastanawialiście się, jakiego skina wybiorę do tego odcinka i wypada tutaj na to, że mamy tutaj skina FNCS-owego. Dlaczego go wybrałem? Bo wiem, że Zakrzak wie, że ja go nie mam. Chyba że będzie miał 200 IQ później w odcinku i się domyśli. Oczywiście moje zadanie jest bardzo proste. Ja muszę ukrywać się przed Zakrzakiem i grać tak, żeby on się nie domyślił, którym skinem jestem ja. Ponieważ im szybciej to zrobi, no to tym więcej wygra.
A więc widzowie, ja wyskoczyłem z busa i mam jedno zadanie. Powalić się od pomnika. Jakiś ziomek tutaj leci. Uwaga, stajemy na bark, widzowie, skaczemy i obserwujemy pana Rafę, a raczej go szukamy. Klikamy obserwuj. No i zobaczmy, kto będzie pierwszą osobą, na którą nam przełączy. Jest to piłkarka z numerem 14. Wątpię, że jest to Rafa, bo on chyba nawet nie ma piłkarki z afro, więc idziemy dalej.
Jak widzicie, ja już spadam na lokację, na którą zazwyczaj nie latam. Nie wiem, czy kiedykolwiek tutaj byłem i mam nadzieję, że tutaj też nikogo nie będzie, ale mamy... A dobra, to są boty. Myślałem, że mamy tutaj gości.
Ej, zobaczmy, mamy tu bitkę. Czy Rafa by się tak ruszał? Wydaje mi się, że raczej <laughs> widzowie nie. To jest prawdopodobnie walka dwóch botów. W sensie takich robotów, botów. Takich nieprawdziwych ludzi, wiecie, o co chodzi.
Także widzę, nie wiem, czy wiecie, ale za każdą eliminację Zakrzakowi odejmuję z wygranej 5000 fałdolców. I teraz do was pytanie, czy tutaj takie eliminacje właśnie na tych gościach <laughs> również do tego zaliczamy, bo to by było niezłe. No ale wiem, że nie. Szkoda. Także im więcej fragów zrobię, tym lepiej dla mnie, bo mniej będę musiał dać Zakrzakowi, jeśli uda mu się oczywiście zgadnąć. Ale jeśli ja wygram grę, no to Zakrzak płaci mi fałdolce. Możecie wybrać w komentarzu ile.
Ej, no chyba, że Rafa mnie troluje i na przykład udaje bota, bo też tak może robić. No mam nadzieję, że tak nie robi, bo wtedy będzie mi totalnie ciężko, ale zobaczymy.
Okej, wchodzimy do środka. Ej, proszę tą kamerę zabrać, bo mnie pewnie teraz oznaczyli. Uleczmy się, zbieramy wszystko, co się da i dojeżdżamy.
Aha, widzę, że tutaj kolega stosuje taktykę na pływanie i wpływanie głową w ścianę. Ciekawa taktyka. Nie ma opcji, że to jest Rafa, chociaż my tutaj czasem latamy na ten domek. Nie ma bata, że to jest on. Nie uwierzę. Zobaczmy, kto jest kolejnym graczem, widzowie, i... Pani Misia. Ona nie ma jeszcze w ogóle broni, nie wiem, czy widzicie. Koleżanko, co ty takiego robisz? Bo ja nie rozumiem.
Dzisiaj dobrze by było Zakrzaka wyzerować pod kątem tego. O. Tylko on będzie wiedział, że ja gram snajperką i teraz pytanie, czy tą snajperką grać. Ej, to jest bardzo dobre pytanie. Nie wiem, co mam zrobić, tak szczerze. Mam 3 potki. Doleczmy się tym i wlatujemy w gości.
No wreszcie jakiś normalny człowiek, widzowie. Mamy tutaj go... Ej, to jest gościu z Hadesa.
Czyli, przepraszam, nie z Hadesa, tylko z Cerbera. I czy to może być Rafa? Bardzo możliwe, że tak, bo mógłby on chcieć zabrać medal, żeby mieć łatwiej w meczu. A może Rafa to jest ten, co za WP do niego celuje? Ej, traf, gościu, traf, traf, traf. Aj, myślałem, że trafi, było blisko. Chociaż ten chłop wygląda na takiego z napoconym skinem, ale sam w sobie nie jest jakoś mega napocony. Wydawało mi się, że jest bardziej spocony.
Ja tak się zastanawiam, gdzie będziemy mieli gości najszybciej. I z tego co widzę, gości będziemy mieli tam. Także dobrze by było ich podjechać. Ty, tam jeszcze jeden gościu dojeżdża.
No i wygląda na to, że ucieka, dostał i chyba zginie. Chyba tak. Jak to jest Rafa, to się odcinek skończy, to już będziemy wiedzieć. Ej, to nie jest samochód Rafy. Niech Rafa lepiej nie wsiada do auta, bo to go może zdradzić. Rafa ma jak coś zielone auto takie, więc no, to go zdradzi.
Musimy podjechać to na blisko. Ej, tylko gorzej jak właśnie ten ziomek tutaj mnie ogra. No mam nadzieję, że nie, bo wtedy ja przegram cały odcinek. Okej. Choinka.
Szara bohaterka z piorunem na Aresie. Ja bym się tutaj na moment zatrzymał, ale ona ma skórkę do broni. Czy Rafa gra skórkami do broni? Na pewno nie taką. Chociaż mógł zmienić to na ten odcinek, tak dla zmyłki. No widzowie, ja chwilę tutaj zostanę i za chwilę do was wrócę z wnioskami, co myślę o tym skinie. Wiem, że my kiedyś taką taktykę stosowaliśmy. Leciliśmy na Aresa i siedzieliśmy w tym krzaku, żeby pokonać gościa, więc może to jest Rafa, tylko czy on by ryzykował walczeniem z bossem, zabieraniem medalu? Nie wydaje mi się.
Dobra, 116 dostał, lecimy za nim. On może być nasz. To może być pierwsza... Aha, on użył skrzydeł, no nie. Ej, no nie gadajcie, że on mi ucieknie. Ej, choinka, no ten gościu mi dojeżdża gości i ucieka dalej.
Ej, ale za to ten Midas i wygląda interesująco, jak miałbym tak powiedzieć. Czemu on stoi tak w miejscu i chce zrespić to auto? Bo jakby gościu może dostać AWP w głowę, no nie? Ej, ale porusza się podobnie do Rafy, chociaż on więcej skacze. Rafa więcej, widzowie, skacze, ale ten skin... Dobra, wsiądzie do auta.
Ja zapomniałem, że nie mogę jeździć samochodami, bo zakrzak zna skina mojego samochodu. Ej, ale źle. Totalnie źle, tak szczerze. Czyli nie mogę używać samochodów. Fraga tutaj też nie zrobiłem, niestety. No bo gościu miał skrzydła, nie?
Wsiądź, jak będzie zielone. A, zmienione, czarne takie. Ja myślę, że Rafa zmienił samochód na ten odcinek, widzowie. Myślę, że zmienił. Myślę, że pomyślał o tym. Raczej na pewno. Nie, dobra, ja już po movemencie widzę, że to nie jest on. Chłop wybija się kulką, czyli... Co on dostał, ty? Ej, dobra, ja teraz muszę się zastanowić. Czy kiedykolwiek Rafa dał komuś laser w powietrzu za 200 z SMG-ka?
Dobrze by było mi teraz uzbierać trochę maców, trochę wszystkiego. Wiadomo, czas leci. Chyba jeszcze nikt mnie nie obserwował, więc Zakrzak raczej o mnie nie wie. Tylko tak się zastanawiam, gdzie ja powinienem tutaj iść teraz. Bo ja zazwyczaj na tych lokacjach tutaj jestem często, wiecie o co chodzi. I jeszcze mam AWP. Ta AWP może mnie mocno zdradzić. Mam nadzieję, że nie. A, i nie mogę kucać, jak otwieram skrzynki, bo po tym zawsze Zakrzak mnie rozpoznaje.
Nie wiem, widzowie, dla mnie to nie było normalne. Umówmy się, to nie jest normalny taki laser. Ej, nie, dobra, ja wiem, że ja bym takiego czegoś chyba nie dał. Z Rafą gramy całkiem podobnie, więc chyba on też by nie dał. Przysięgam, że jestem w szoku. Chociaż ten movement to taki rafowy, powiem wam. Stary, jeżeli to jesteś ty, to szacun za ten laser, ale to jest inny samochód.
Ej, tutaj jest jakiś ziomek, tutaj jest jakiś ziomek. To dobrze by było głowę wrzucić. Dobra, 16, dostał dużo. To tu jest ten jeszcze jeden, no nie?
Syrena FNCS-owa. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Tylko pytanie brzmi, czy Rafa kupił tego skina? Bo mi nie wydaje się, żeby on go kupił, ale ma AWP. Ma pompę, ma kulki, ma dużo golda. Ej, ja bym tutaj chwilę poobserwował. Bardzo pasuje to do opisu Rafy. Rafa ma masę golda, lubi kulki, lubi AWP, lubi wolną pompę. Ma zbiera gwiazdki. Tylko mało maców jak na Rafę, nie? I on się chyba tak zazwyczaj nie skrada. No nie wiem, widzowie, obserwujmy, zobaczmy, bo to może być bardzo ciekawe.
Ej, ktoś mnie obserwuje, wydaje mi się, że to jest Zakrzak. Ej, Zakrzak wie, że ja nigdy nie chodzę na kucaka, więc on teraz na pewno mówi, ej, ale Rafa nie chodzi na kucaka nigdy.
Wychodzi do góry. Ty, a ziomek jest w podziemiach ogółem, on się spleszuje tam na dole. Rozwala. Ej, dobra. To jest jak na razie mój pierwszy podejrzany. Powiem wam szczerze, najbardziej mi pasuje do Rafy tak movementem. Zobaczymy, jak będzie strzelał i w ogóle edytował i tak dalej. Ale zostało 18 osób, widzowie? Czy to jest jakiś żart?
Ej, on tam jest na rogu, tylko on być może ma snajperkę.
Ej, widzieliście tego baita? Wyszedł, żeby ponownie wejść. To wygląda jak zagrywka Rafy, nie? To wygląda jak zagrywka Rafy. Zobaczmy drugą perspektywę. Spróbujmy znaleźć tego ziomka, którego on bije.
Dobra, idziemy na blisko. To mam nadzieję, że ktoś mi na głowę nie wejdzie.
Widzowie, czy jest to możliwe, że Rafa ma fioletowego Skull Troopera? Czy ja o czymś nie wiem? Gramy razem 6 lat, ale no Rafa ma Renegade Raider. Może przez 6 lat ukrywał Skull Troopera. Ej, ale mam teraz laga głowy, człowieku.
Dobra, ej, nic się nie ruszam teraz. Nic, totalnie nic. Ej, czemu ja tu muszę spędzić cały mecz? Ej, nie gadajcie, że on tam będzie teraz zbierał macy cały dzień. No człowieku, wyjdź stamtąd, chodź się bić. Tam się nie da budować, w sensie nie da się niszczyć, o.
Kolejna syrena z plecakiem FNCS i też z gwiazdką. No to beka. Trzy apteczki, małe potki, AWP, medal wzięty. To chyba nie jest Rafa, widzowie. To nie, to mi nie pasuje do końca do Rafy. Nie, nie, nie.
Ja wiem tyle, że powinienem się podleczyć, a nie chcę się teraz zdradzić. Nie mam ammo, ani do... Co jest z tym ammo?
Ej, tu ktoś zginął. Co dopiero, halo. Mam nadzieję, że to nie był Rafa. Mamy walkę. Widzowie, zobaczmy. Ojejku, nie, ten skin to też nie jest on. Kogo ja mam obstawić, widzowie? Ja nie wiem. Chociaż w sumie... Czy to nie jest Rafa? Ale nie, takim ekwipunkiem to on by nie grał nawet.
Człowieku, no co ty robisz?
Ej, czy on stąd wyjdzie naprawdę?
Tu jest jakiś dziwny skin. Nie, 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 nie ma szans. Okej, mamy bitkę, widzowie. I to jest ważne, bo tego skina na ekranach jeszcze nie mieliśmy. To jest chyba komandoska? Jakoś tak się kiedyś to nazywało. No obczajmy, obczajmy, co tu się dzieje. Ej, walczy z tym skinem FNCS. Oj, widzowie, któryś z nich to może być Rafa. Mam takie przeczucie.
A no i kolejny, dobra, ja wiecie co? Uciekam stąd, bo czuję, że tutaj zginę, a już nie mam nic.
Ej, kolejny ziomek nowy. Z dwoma medalami i bananem, AWP-ą, SMG-kiem i medalem Cerbera, co? To jest chyba jakiś totalny napoceniec, tak mi się wydaje. Taki totalny, totalny. Panie Rafa, ja mam pytanie, czy ty jeszcze żyjesz?
Ej, jeszcze tak. A wiesz, że każde pytanie to minus 5000 fałdolców? <laughs>
Ej, ale nie, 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 nie zaliczamy takiego <laughs> czegoś, nie ma szans. Ej, powiedział, że jeszcze żyje, więc może uczestniczyć w tej walce, co tutaj się teraz odbywa. Tylko czemu ja nie mogę przełączyć na uczestników tej walki? To jest dobre pytanie. Chyba że to jest Rafa. Widzowie, siedzi w krzaku Spidermanem. Widzowie, a gdzie jest mój skin syreny? Ja się pytam, gdzie? Czy ta syrena zginęła? Czyli to nie był on?
Słuchajcie, ogólnie sprawa ma się źle, nie mam żadnego fraga, ale na tym lobby to powiem wam... Ty, nie mogę tak robić, bo on się zorientuje, że to ja. Ej, czekajcie, jest coś do leczenia? Jest. Możemy tą snajperkę już wyrzucić. Ej, dobrze by było wygrać. Moim celem, widzowie, jest wygrać tę grę. Moim celem jest wygrać tę grę. Ja muszę to wygrać. Zostało tylko 8 osób, tylko tej snajperki mi będzie trochę brakować.
Ej, dobra, ja mogę 3 osoby obserwować, no a reszta, gdzie jest reszta? Widzowie, gdzie jest ostatnia piątka? Pozostała znaczy. Chłop tu se flagę podnosi na totalnym chillu, no nieźle, pozdro. A ten gdzie jedzie? Przepraszam bardzo, gdzie ty jedziesz, ziomek? Ej, to obserwowanie jest totalnie zbugowane, nie? Tak na maksa zbugowane. No ja dwie osoby tylko mogę obserwować teraz, dlaczego? Się pytam.
Widzowie, ja zbieram macy i teraz głównym moim celem jest wygrać grę, bo wtedy Zakrzak nie wygra nic, więc muszę się mocno postarać. Przydałby się piorun Zeusa na przykład. Mamy ammo w końcu, tylko nie mamy pewnej rzeczy. Nie mamy apteczki. Jeśli nie mamy leczenia, może tutaj będzie to leczonko. A, i tu został wyeliminowany ten ziomek, co ja go dojeżdżałem wcześniej. Czyli patrzcie się, dwóch gości już miałem, dwóch gości mi zabrano. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Ej, ten Spider-Man ma AWP, ma pompę, ma SMG-ka, ma dużą potkę apteczki, dużo matsa, dużo golda. To mógłby być Rafa, tak teoretycznie. Tylko czy on by siedział w krzaku, to mi się nie wydaje.
I w sumie wiecie co? Teraz na turniejach się robi te takie search pointy, no nie? Może coś takiego zrobię, bo Zakrzak w życiu by nie pomyślał, że ja coś takiego zrobię. Wiadomo, to tu nie będzie potrzebne, ale takiego mini właśnie takiego forta porta jakbym wybudował, to być może on się nie zorientuje, że to jestem ja. W sensie wiecie, o co chodzi. Na razie moje fragi świadczą o tym, że to jestem ja niestety. No ale jest jak jest, jest jak jest.
Ej, jest ta syrena, widzowie, jest! Dobra, żyje! Ja myślałem, że ona zginęła, widzowie. Przyjrzę się tej pani bardzo dokładnie, bo przeczuwam, że to jest Rafa. Ta, widzowie, tak coś czuję.
I muszę grać totalnie inaczej, bo on znowu mnie tutaj ten... Dobra, użyję tego, nie użyję tych beczek, bo ja zawsze tam te beczki używam. Dobra, siema byku.
No gin, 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 dobra, mamy go, mamy go. Po tych schodach też mnie tu mógł rozpoznać. O, dobra, tak też nie gram, weźmy sobie to wszystko. A czym ja się uleczyłem? Aha, dobra, za spleszę. Słuchajcie, nie wiem, co mam robić, <laughs> nie wiem, co mam robić. Okej. Użyjmy. I lecimy stąd. Ale ten ziomek, dobra, to ten ziomek był jakby ustawiony, jakby tu jakby miał przyjść do Rafy i powiedzieć: Rafa, wyeliminuj mnie, żebyś miał przynajmniej <laughs> jednego fraga, nie? O, choinka. Patrzcie się, co do mnie leci. Chłop ma 5 medali, okej.
Ej, chyba tą syrenę goni gościu z 4 medalami.
Aha, czekajcie, bo on jest tu mega blisko. Zakrzak na pewno wie, że to nie jestem ja, bo ja raczej 4 medali nie będę miał, więc on albo zgadnął, że to jestem ja. Dobra, tamten gościu odszedł. No mam nadzieję, że nie zostaje dwa boty, które wiadomo i my. Dobra, ale pamiętajcie, moim celem jest wygrać grę i wtedy zerujemy Zakrzaka do końca.
No ale zobaczmy, co robią inni gracze, tak? Jest jakaś ciastkowa babeczka z diglem. Okej, to jest ciekawe, bo jej jeszcze nie widzieliśmy. Ej, a co jeżeli to będzie Rafa, widzowie? O nie. Ej, dobra, widzowie, ja obstawiam, że ta syrena to jest Rafa. Zobaczymy, czy mam rację. Oglądajcie do końca. Widzowie, 100%. Stawiam 5 stów, że to jest Rafa. No naprawdę, no musi to być on. Dobra, może jednak nie stawiam tych 5 stów, bo jeszcze stracę 5 stów i będzie. No zobaczymy, zobaczymy, widzowie. To co zrobi Rafa? Czy wygra, czy nie wygra tą syrenką?
<laughs> O, chyba mnie widział, chyba mnie widział. <laughs> To jest to, widzowie. Tak go, lecimy z nimi. Tylko on w sumie Zakrzak teraz pomyśli, że to jestem ja. Ej, co ja mam zrobić?
Dobra, to jest on. Jak siedzi na drzewie, to jest na pewno on.
O, wybudował się tam, patrzcie, jak tam jest wybudowany. To jest chyba ten gościu, nie? Ty, on nie dostał snajperki? On dostał chyba snajperkę. A, ty, tu jest jeszcze ziomek. <gasps> On dostał, on dostał.
Widzowie, tu jest bitwa snajperów. Gość prawie dostaje głowę, okej. No, traf, traf, gościu, traf. Czemu nie ma dźwięku ze snajperki? O co tu chodzi? Ej, to jest ten chłop z 4 medalami, widzowie. <laughs> On ma wszystko, nie? On jest bossem tego serwera.
Ułożysz, ty. Ej, co jest gra... No chyba żartujesz, ty! Ej, przecież on mi przyszedł przez ściany, co tu się wydarzyło?
Ty, ale ten gościu jest dojeżdżany. Syrena została dojechana. Ej, czemu Rafa nic nie mówi?
Ale ten mecz jest napocony, stary.
Nie, ty jaja sobie ze mnie robisz teraz, nie?
Czekaj chwilę. I jeszcze chwila. Udaję, że to ja. <laughs>
Czekajcie, widzowie, co?
Dobra, ja to wygram. Wiesz, gdzie jest ostatni?
Ej, ty mnie trolujesz teraz, prawda?
<laughs> Prawda, prawda. Niestety, ale prawda.
Dobra, no ja... Stary, ale miałem laga głowy, mówię nie, no niemożliwe.
A dlaczego? A dlaczego? Halo, halo!
No bo ja już tu miałem swój typ i nagle mówię, co? Czyli byłeś syreną, tą bez plecaka.
Niestety to byłem ja, niestety to byłem ja.
No to wygrywamy, widzowie, wygrywamy.